SANCHEZ we Włoszech. Po lekcji śpiewu? Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Piłkarzyki. Jest czwartek, 7 rano, a my bierzemy się za kolejną porcję informacji transferowych. Powiem tak, rozpoczniemy sobie oczywiście od przypomnienia dotyczącego subskrypcji i mediów społecznościowych. Zajrzyjcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, ale przejdziemy od razu do rzeczy. Są ciekawe informacje, które należałoby poruszyć na wstępie, ale trzymamy się naszej kolejności, już utartej, przyjętej przy okazji tej serii. Ritsu Doan jest nowym zawodnikiem PSV Eindhoven. I dlaczego w ogóle o takim transferze mówimy? Dlatego, że jest to jeden z najciekawszych młodych talentów japońskiej piłki. Ostatnio grywał przez dwa ostatnie sezony w zasadzie, przechodząc z Gamby Osaki w 2017 roku do Groningen, właśnie w holenderskiej ekipie, grając tak naprawdę może nie pierwsze skrzypce, ale jedne z najważniejszych ról w tej ekipie. Co prawda Groningen nie biło się o mistrzostwo i nie było ekipą doskakującą do Ajaxu i do PSV, ale robiło bardzo ciekawe miejsce do rozwoju dla Ritsu Doana. Swego czasu w 2017 roku na mundialu młodzieżowym w Korei Południowej zrobił fantastyczne wrażenie w czterech spotkaniach, strzelając 3 bramki. I na takiej ciekawej stronie skauta twitterowego, którego obserwuję, doczytałem, że w zasadzie jego charakterystyka jest bardzo zbliżona do Irvinga Lozano, więc ściągając go do swojej ekipy, PSV tak naprawdę łata dziurę po odejściu byłego już piłkarza przenoszącego się do Kampanii, czyli oczywiście do drużyny z Neapolu. Jeżeli chodzi o jego umiejętności techniczne, podobno bez zarzutu. Dobrze wyszkolona noga, dribbling także na miejscu, inteligentnie podchodzący do spotkań z przeglądem pola, taki trochę Kubo w wersji nieco innej niż ta znana hiszpańskim kibicom, więc na Ritsu Doano warto zwracać uwagę w sezonie 2019-2020. Czy to oznacza transfer Bergwijna? Nie sądzę, bo gdyby tak miało być, to podejrzewam, że kogoś jeszcze by ściągnęli do ekipy, ale cały czas gdzieś tam pojawiają się plotki dotyczące tego piłkarza, który razem z Hirvingiem Lozano robił tą furorę w ekipie PSV, więc warto mieć cały czas oko na tego piłkarza. Ale wracając jeszcze do Ritsu Doana, bo jest kilka ciekawostek, o których warto by było powiedzieć. Już abstrahując od Gamby Osaki, jego kariery młodzieżowej i rozwoju japońskiego, to był piłkarz, który w zeszłym roku był nominowany do Nagrody Kopy, czyli do tej, którą wygrał Kylian Mbappé. Tam przecież obok niego byli Donnarumma, co prawda na innej pozycji, był Alexander Arnold, był Justin Kluivert, tak więc jak widzicie Aouar, same tuzy tak naprawdę europejskiego futbolu i wśród nich Ritsu Doan. Więcej mówiliśmy o Miyoshim, jeżeli chodzi o te talenty japońskie, on też zameldował się w Eupen, więc podobny region geograficzny, jeżeli chodzi o piłkarski światek. Te dwa japońskie talenty warto tak naprawdę mieć na oku. Jeszcze jedna ciekawostka. W historii Groningen wpisał się jako piłkarz, który był najefektywniejszym nastolatkiem, mianowicie strzelając 9 bramek nie w poprzednim sezonie, tylko jeszcze wcześniejszym, pobił rekord Arjena Robbena, który tych bramek miał 6. Co prawda z Arjenem Robbenem w Groningen jest jeszcze ciekawsza historia i to tak naprawdę nie zamyka się w tej krótkiej informacji dotyczącej tego, że po prostu ten japoński grajek go pobił, bo Robben przechodząc później do PSV wykręcił jeszcze lepszy rezultat, strzelając bodajże 12 bramek, więc to nie jest tak, że Arjen Robben został pobity, położony na łopatki i Ritsu zrobił robotę. Troszeczkę to wszystko jest głębsze, ale może to być podstawa do tego, żeby twierdzić, że w odpowiednie buty ten japoński talent wejdzie i podąży śladem Arjena Robbena, no bo jak widzicie, już zauważyliście zapewne, przejście samo w sobie z Groningen do PSV to jest jakby bezpośrednia kopia kariery Arjena Robbena. Przechodzimy do wypożyczeń, bo tutaj bardzo, ale to bardzo ciekawie, mamy bowiem dwóch Polaków, o których trzeba powiedzieć. Na początek Arkadiusz Reca i w ogóle będziemy trzymać się teraz włoskiego gruntu. Przechodzi z Bergamo do Ferrary, więc jakoś mega daleko nie ma, nie przenosi się na południe Włoch, tak jak ma to miejsce chociażby w przypadku drugiego piłkarza, o którym powiemy, czyli Patryka Dziczka. Dla Arkadiusza Recy według mnie bardzo potrzebny i ciekawy transfer. Dlaczego? Dlatego, że w Spal, bo to oczywiście ten klub z Ferrari, do którego się odnoszę, będzie miał zdecydowanie większe szanse na grę po transferze Guillermo Arany, do którego jeszcze przejdziemy w tym odcinku, w zasadzie wypożyczeniu z Sewilli. Nie ma dla niego miejsca w drużynie Gasperiniego, w związku z tym Atalanta, czy to w Lidze Mistrzów, czy to w Serie A, na pewno nie mogłaby korzystać z Recy, bo po prostu spadłby w tym jakby w tej hierarchii lewych obrońców, co dla naszej kadry oznaczałoby informację fatalną, traumatyczne wręcz przeżycia polskich kibiców. Ja nie zliczę tak naprawdę liczby tweetów, które prawiły o tym, że Jerzy Brzęczek jest nienormalny, powołując selekcjoner Jerzy Brzęczek Arkadiusza Recę do składu bez tak naprawdę żadnego backgroundu, bez żadnej podstawy. Głównie dlatego, że jak weźmiemy sobie pod lupę cały poprzedni sezon Arkadiusza Recy na Półwyspie Apenińskim, to wpadnie nam w oko ledwie raptem 5 spotkań, z czego 3 w Serie A, to jest katastrofalny bilans jak na kogoś, kto miał robić dobrą robotę po przejściu z Wisły Płock. Ale trzymamy kciuki za udany transfer do Spal. Może to oczywiście stać się transfer definitywny. Podobno w grze jest 8 milionów euro i opłata za to wypożyczenie ma wynosić około miliona. Ale do tego jeszcze przejdę, bo jest jedna ciekawa informacja i pewna wątpliwość, która rodzi się W okolicach tych jakby informacji, które ja zaczerpnąłem z polskich mediów, te kwoty, które przed chwilą podałem, ale zaraz do nich przejdziemy. Trzymamy kciuki, bo ta aklimatyzacja w Ferrarze może przejść lepiej, chociażby z tego tytułu, że nieznający dobrze języka włoskiego, i to jest dyplomacja z mojej strony, Arkadiusz Reca trafi na Thiago Cionka, trafi na Bartka, który także tam jest przecież, więc no, trzymamy kciuki. 2 lata młodszy Patryk Dziczek ląduje w Salerno, więc tak jak już wspomniałem, w pięknej kampanii, fantastyczny region z fantastycznym wulkanem, z fantastycznym Neapolem, no ale co z tego, jak to jest Serie B? I tutaj na pewno to jest element, który włoskich kibiców włoskiej piłki może mocno mierzić. Liczyli z pewnością, że będzie coś tam w tym Lazio Patryk Dziczek grał. Latium jest przyjemniejszym chyba terytorium do rozwoju piłkarskiego, przynajmniej tak zwykło się jawić, więc nie wiem, no na pewno jest to sporego rodzaju ból dla polskich kibiców, że w Serie B będzie występował Patryk Dziczek. Już zresztą widziałem pierwsze komentarze polskich mavenów piłkarskich w stylu Mateusza Borka, którzy mówili, że nie rozumieją do końca tego transferu. Miał przecież mieć zagwarantowane jakieś minuty w Serie A, miał tam się rozwijać, miał pokazywać swoją jakość. Po co odchodzić z Piasta Gliwice do Serie B i jeszcze nie mieć gwarancji gry, bo takie głosy również się pojawiają, więc pożyjemy, zobaczymy, czy Patryk Dziczek będzie pierwszoplanową postacią zespołu z Salerno. Salernitana już jednego Polaka przyjęła, czyli oczywiście Jaroszyńskiego, więc dwóch Polaków tam jest, są podstawy do tego, żeby mecze tego klubu oglądać, ale umówmy się, kto ogląda Serie A? Tylko dedykowani włoskiej piłce fani, więc tak naprawdę pole do oceny Patryka Dziczka także nam się mocno zawęża. Fakt faktem, że kolonia włoska w Polsce jest i tak obszerna, więc mamy na kim zwieszać oko, ale na pewno kibice chociażby Piasta Gliwice nie tego się spodziewali po transferze Dziczka, tym bardziej, że kontrakt do 2024 roku, chociaż może nie tym bardziej, bo może właśnie to jest powód, dla którego został tak szybko i rychle wypożyczony. Aha, jeszcze jedna informacja. Tak, wiem, że o tym w zasadzie wypożyczeniu mówiło się jakieś 5-6 dni wstecz, no ale nie byliśmy pewni, czy ostatecznie zostanie ono przypieczętowane, dlatego mówimy o nim teraz, kiedy już oficjalnie został w Salernitanie zaprezentowany Patryk Dziczek. No i ostatnie wypożyczenie, o którym trzeba powiedzieć, to Guilherme Arana, czyli Brazylijczyk, który rozgrywał swoje spotkania w La Lidze, ale to jest chyba zbyt daleko posunięte stwierdzenie, bo za często w tej La Lidze w Sewilli nie występował. Andaluzja pozbywa się go, wyrzucając do Włoch i chyba dla niego to bardziej dedykowana piłka. Szalał wczoraj Fabrizio Romano na Twitterze. Cały czas tak naprawdę czy to newsy o Alexie Sanchezie powielając, czy to właśnie o Aranie, więc nowy nabytek Atalanty Bergamo, skupmy się na tym. To jest ktoś, kto zamyka drogę do tego klubu Diego Laxaltowi, bo mówi się o odejściu Urugwajczyka z Mediolanu i chyba na Torino teraz swój kierunek obiera Diego Laxalt. Ale czy to jest wystarczająco dobry transfer, żeby no, skoczyć wielokrotnie wyżej z jakością niż miało to miejsce, kiedy gdzieś tam w domyśle w rezerwie był Arkadiusz Reca? Chyba tak, chyba zdecydowanie tak, więc <laughs> w zasadzie zadałem to pytanie retoryczne i samemu sobie szybko odpowiedziałem. I tutaj właśnie pojawia się jedna ciekawa informacja. Polskie media podawały, że Arkadiusz Reca kosztował 1 000 000 euro, tyle wynosi kwota wypożyczenia, a wykupiony ma być za 8 milionów euro. Słuchajcie, sam się zakręciłem. Wszystkie źródła włoskie, które przeglądałem, wszystkie angielskie i Twitter pokazały, powiedziały, że dokładnie takie same preferencje finansowe można przeszczepić na grunt transferu Arany. Czy to oznacza po prostu, że ktoś w Polsce ślepo przekleił jakieś informacje? Być może, ale zaintrygowało mnie to, że Arana też 1 milion euro, bo tak tyle wynosi opłata za wypożyczenie z Sewilli i też 8 milionów euro w przypadku transferu definitywnego, więc jeżeli ktoś ma jakąś szerszą wiedzę na ten temat, proszę o komentarz serdecznie, bo sam tak naprawdę zastanawiam się, w którą stronę to zmierza. I dobra, przejdźmy do informacji, no w zasadzie jeszcze nie plotek, tylko transferów bliskich realizacji. Alexis SANCHEZ był widziany we Włoszech. Najprawdopodobniej w momencie nagrywania tego materiału część z Was już może widzieć Alexisa Sancheza w koszulce Nerazzurri. Transfer na plus ostatecznie dla kibiców UNITED, chociaż nie, bo dobra, zaraz zjemie tutaj siedzący po drugiej stronie, zresztą już mogliście go słyszeć przed chwilą, krzywy. Ja mam cały czas zakrzywiony obraz tego piłkarza, dlatego że no, po pierwsze najemniczo do niego podchodzę, kiedy odszedł z Arsenalu, jego jakby wizerunek mocno zmalał w moich oczach, ale po drugie kieruję się jego nieefektywną karierą w Manchesterze UNITED. No fatalny okres tak naprawdę, jeżeli patrzymy stricte na liczby i jakby ilość pieniędzy, które musiał tydzień w tydzień Manchester UNITED łożyć na tego piłkarza, ale już odnosząc się bezpośrednio do tej riposty krzywego zza kamery, może rzeczywiście nie jest to taki dobry ruch dla kibiców UNITED, no bo teraz nie ma głębi w klubie i nie ma na kogo stawiać, jeżeli chodzi o przód, jeżeli chodzi o atak, jeżeli chodzi o formacje ofensywne. Dlatego przejdziemy jeszcze zaraz do drugiej plotki, która w zasadzie jest taką krótką informacją, ale jest bardzo ciekawa dla kibiców Manchester UNITED. Z jednej strony więc może to być bardzo krzywdzące dla klubu Ole Gunnara Solskjaera, więc no zobaczymy. O transferze Sancheza już mówiłem. Toczyły się przeróżne dyskusje na jego temat 2 dni temu i wczoraj również na kanale Piłkarzyki, ale głównie 2 dni temu, za które serdecznie dziękuję, bo było mi bardzo miło z wami zamieniać się różnymi perspektywami, wymieniać się różnymi perspektywami na temat transferu Sancheza do ekipy Antonio Conte, więc jeżeli kogoś to interesuje, odsyłam do tamtych komentarzy, tam wyraziłem swoje dodatkowe jakby opinie na temat tego transferu, czyli przejścia Alexisa Sancheza z UNITED do Interu. Aha, no i przy okazji to cheeky intro, które miało miejsce, to oczywiście psztyczek cały czas do umiejętności muzykalnych, muzycznych Alexisa Sancheza, bo wiemy, że jest muzycznie uzdolniony, więc może śpiew, kierując się Pavarottim, kierując się no, wielkimi tak naprawdę postaciami włoskiej sceny muzycznej, nabędzie jakichś dodatkowych umiejętności. Informacja, która może zadowolić kibiców Manchesteru United, przynajmniej chwilowo, to ta łącząca Zlatana Ibrahimowicza z powrotem do Manchesteru. Oczywiście to nie jest żadna poważna plotka, bo w zasadzie w mix zonie po meczu w Stanach Zjednoczonych Zlatan Ibrahimowicz przebąkiwał, że mógłby trafić z powrotem do Manchesteru, gdyby oczywiście United się na to zdecydowali, zgodzili, mówiąc, że jest gotowy fizycznie, żeby znowu reprezentować Czerwone Diabły. I ja tutaj oddaję wam głos, bo jestem bardzo ciekawy, ale to bardzo waszego głosu na temat takiego ciekawego kombo Zlatan Ibrahimowicz Manchester United. Czy ono jeszcze w ogóle ma rację bytu? Czy ono jest zasadne w kontekście problemów kadrowych Manchesteru? Czy wiadomo, o jakiej specyfice to jest postać, czyli Zlatan Ibrahimowicz odnalazłby się obok Ole Gunnara Solskjaera? Proszę was o głos. Tiemoué Bakayoko podobno znowu bardzo bliski przenosin do Monaco. Zagięli na niego parol reprezentanci księstwa. Myślę, że nie ma co się dziwić. W drużynie Franka Lamparda w tej chwili nie gra nawet trzecich, czwartych skrzypiec w pomocy, więc Bakayoko musi odejść, parafrazując pewne hasła polskiej polityki, które przewijały się przez lata właśnie w tej przestrzeni, więc tak naprawdę teraz chyba kwestia dogadania finansów pomiędzy Chelsea i Monaco. Mówi się o kilkunastu milionach, ale nie chcę powielać jakby fałszywych informacji, więc poczekamy na jakieś konkrety i wtedy będziemy już na pewno na kanale Piłkarzyki jeszcze o tym transferze mówić. Dla Monaco to też jest chyba ruch w dobrą stronę. No i na koniec tego materiału informacja dotycząca kibiców Los Blancos. Real Madryt podobno zainteresowany, usilnie próbujący ściągnąć to w zasadzie po takim łamanym ukośniku Bruno Fernandesa ze Sportingu, więc mówiło się na kanale Piłkarzyki niedawno o Basie Doście, który odchodzi. Ja wtedy przebąkiwałem, że Bruno Fernandes jest w orbicie zainteresowań wielu dużych firm w Europie. Wiadomo, że nie wyszedł mu transfer do Manchester United, a przez całe lato było o nim bardzo głośno, ale może taka duża firma, również przecież olbrzymia i jeszcze dodatkowo będąca w sąsiedztwie państwa, w którym dotychczas rozgrywał swoje spotkania, czyli Real Madryt, sięgnie po niego. Podobno ma to być opcja awaryjna, gdyby nie udało się ściągnąć Paula Pogby, a z każdym kolejnym dniem, z każdą kolejną godziną szanse na ściągnięcie Pogby maleją, a dla niektórych są wręcz iluzoryczne, więc jeżeli kierujemy się tą perspektywą, to informacje, które Gol podał, mogą zaciekawić kibiców Realu Madryt. A jakie to są informacje? Takie, że podobno agent, przedstawiciel Fernandesa spotkał się już z oficjelami z Madrytu, więc czyżby ostatni transfer na zasadzie finiszu, na mecie tego okna transferowego. Również proszę o głos kibiców Realu Madryt. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie mojego dzisiejszego monologu. Zachęcam oczywiście do odwiedzania mediów społecznościowych i do odwiedzania przygotowanej specjalnie dla społeczności piłkarzyków oferty od naszego sponsora, czyli od kanału Fortuny. Widzimy się oczywiście jutro na kanale Piłkarzyki. Specjalny, dodatkowy, no ciekawy myślę odcinek, więc bądźcie z nami. No i co, życzę wam mega udanego czwartku. Do zobaczenia. Cześć!